Cześć, z tej strony Kuba, a to jest kolejny odcinek WWE Backstage przed galą SummerSlam 2015. Największa impreza tego lata, najgorętsza impreza tego lata jest już dzisiaj organizowana przez WWE. 28. edycji gali SummerSlam jest już dzisiaj. Trzeba przyznać, że naprawdę atmosfera sprzyja i tyle. Mamy zapowiedziane 10 walk na to nieprawdopodobne wydarzenie, które potrwa aż 4 godziny. Długość SummerSlam dorówna długości WrestleMania, a to może oznaczać, że show będzie naprawdę wyśmienite. Gala zaczyna się z niedzieli na poniedziałek czasu polskiego dzisiaj, oczywiście o godzinie pierwszej i potrwa aż do godziny 5. Klasycznie jednogodzinny pre-show, w którym nie ma żadnego pojedynku obecnie zapowiedzianego, zacznie się o północy, co może oznaczać, że faktycznie będzie większa interakcja z fanami. W każdym bądź razie Barclays Center, Brooklyn, New York, to jest właśnie lokalizacja tej gali, która mam nadzieję, że wypadnie naprawdę bardzo dobrze. Więc jedziemy na samym początku tak. Kilka ciekawostek na temat SummerSlam, to już film osobny na temat tego nagrałem, jednak popatrzmy tutaj na statystyki. Walką wieczoru SummerSlam będzie walka Undertakera z Brockiem Lesnarem. Co najważniejsze, Brock Lesnar nigdy nie przegrał na SummerSlam, a Undertaker stoczy właśnie swoją pierwszą walkę na innej gali pay-per-view niż WrestleMania od czasu Bragging Rights 2010, co jest naprawdę bardzo długim czasem, prawie 5 lat Undertaker nie walczył na żadnej innej gali pay-per-view niż WrestleMania, nie licząc Raw oraz SmackDown oraz krótkiego programu z grupą The Shield w roku 2013 na przełomie kwietnia-maja. Więc dobra, zaczynamy tak, od pojedynku o mistrzostwo interkontynentalne Triple Threat Match, Ryback, Big Show oraz The Miz. Planowano początkowo to starcie, żeby odbyło się na gali Battleground, ale z powodu kontuzji kolana Rybacka nic z tego nie wyszło. Walka trzech rywali, każdy ma 33,3 przecinek tam, stop, 33% szans na wygraną, o, już bez takiej jakiejś tam dokładności. W każdym bądź razie mamy dwóch pretendentów oraz jednego mistrza. Ryback odkąd trzyma ten pas i wygrał go w komorze eliminacji, po tym jak Daniel Bryan z powodu również swojej kontuzji musiał ten pas zrzec się tego mistrzostwa i pas zwakatować, nie widzieliśmy nic fajnego z udziałem Rybacka. Nigdy on jeszcze tego tytułu w porządnej walce nie obronił i miejmy nadzieję, że Ryback będzie miał swój moment jako mistrz interkontynentalny na tej gali SummerSlam. I kompletnie wykluczam z tej walki The Miza, ponieważ on już dużo razy ten pas trzymał i szczerze mówiąc sporo w ostatnim czasie Miz mnie irytuje, więc jak dla mnie to nie jest zawodnik, który ten pas Powinien trzymać, tak samo jak Big Show, choć nie ukrywam, gdyby wygrał Big Show, spoko, cieszyłbym się, żeby ten olbrzym jeszcze pod koniec, w ostatnich latach swojej kariery osiągnął jeszcze sukces, zdobył mistrzostwo. No czy tak będzie, jak na WrestleMania 28, kiedy to pokonał Cody'ego Rhodesa, przekonamy się. W każdym bądź razie Ryback to mój faworyt w tym pojedynku i nie zapominajmy, że w tej walce nie ma żadnych dyskwalifikacji, ale walka jest naprawdę bardzo ciekawa. Kolejna walka na gali. Tutaj sobie może zacznijmy może od pojedynku kolejnego starcia Rusev kontra Dolph Ziggler. To nie jest Mixed Tag Team Match. Summer Rae jest w narożniku Ruseva, czyli tam bułgarskiego atlety, a z drugiej strony Lana jest przy narożniku Dolpha Zigglera. Nie ukrywam, że Dolph Ziggler jest faktycznie moim faworytem w tym pojedynku. Walka z pewnością będzie fajna. Rusev to siła, Ziggler to spryt, umiejętności i charyzma ringowa, więc kilka domen panowie ze sobą połączą. Gdyby wygrał Rusev, totalnie bym to zrozumiał. Gdyby wygrał Ziggler, byłoby to zaskoczenie, ale pytanie brzmi, czy Show-Off, czy Terminator? Liczę na to, że starcie będzie dobre, ale mój głos ląduje na Dolpha Zigglera, ale podpowiada mi coś rozum, że tutaj może wygrać faktycznie Rusev. Kolejna walka, rewolucja Div kontynuowana, Team Bella kontra Team Bad, czyli Beautiful and Dangerous kontra PCB, Paige, Charlotte oraz Becky Lynch. Dobra, trzy drużyny, więc tak, jedna stajnia, w sensie, że wiecie, jedna grupa Div kontra druga grupa Div kontra oczywiście trzecia grupa Div. Jest to dziewięcioosobowy triple threat tag team match. Jeżeli zostanie jedna kobieta przypięta, jej drużyna odpada. Nie ukrywam, że Paige, Charlotte i Becky Lynch to są faktycznie divy, na których ja stawiam. Jakoś tak do znudzenia wałkują te bliźniaczki Bella i tym podobne. Nikki ma pas, zobaczymy, kiedy go straci, może nawet na samym Night of Champions. A Team Beautiful and Dangerous jakoś nie przypadł mi kompletnie do gustu. Patrząc na to, że wczoraj w Brooklynie na rzecz Bayley Sasha Banks straciła swój pas kobiet NXT, więc dobrze to z pewnością dla niej nie wróży, a w końcu ta diva ma umiejętności, więc rewolucja za rewolucją. Paige, Charlotte i Becky Lynch powinny ten pojedynek wygrać. Kolejna walka, oj, na to starcie bez wątpienia czekam. Kevin Owens kontra Cesaro, szwajcarski Superman kontra KO. Kevin Owens jest prawie tak samo doświadczony, może minimalnie nawet mniej niż John Cena, aczkolwiek zdobywał doświadczenie podobnie jak Cesaro nie tylko w Ring of Honor, czyli ROH, jednak również na całym świecie. Patrząc na to, że to KO, Kevin Owens, były mistrz NXT oraz były pretendent do pasa mistrzowskiego Stanów Zjednoczonych. Jeżeli ponownie po tych porażkach na Money in the Bank i Battleground Pay-Per-View ponownie przegra Cesaro na SummerSlam, to z pewnością dobre dla niego kariery nie będzie. Patrząc na to, że walka będzie naprawdę dobra, będzie dobra dynamicznie, będzie dobra technicznie, Ja myślę na to, że Cesaro zaprezentuje się z jak najlepszej strony w tej walce, ale ja stawiam na Kevina Owensa. Poza tym Owens przegrał na NXT in Brooklyn wczoraj. Galę oglądałem live, później połowę tylko zdążyłem obejrzeć. W każdym bądź razie przegrał w ladder meczu z Finnem Balorem, tak jak mówiłem. Finisher z drabiny, to stąpnięcie, nadepnięcie od Balora kończy żywot Owensa i Owens już chyba na dobre z NXT wyleciał. Tym samym, skoro Owens jest już głównym rosterem, nie widzę żadnych, ale to naprawdę żadnych przeciwwskazań, żeby Cesaro mógł skapitulować. Pewnie na Night of Champions będzie rewanż i liczę na to, że ich rywalizacja będzie kontynuowana i mam nadzieję, że ta walka mnie nie zawiedzie. Kolejne starcie, tym razem jest to walka dosyć nietypowa, mianowicie tak, Fatal 4-Way Tag Team Match, nie wiem, czy to jest na zasadach eliminacyjnych, nic tu na oficjalnej stronie WWE.com nie pisze. Primetime Players kontra Lucha Dragons kontra New Day kontra Los Matadores. Byczek El Torito oraz Xavier Woods z pewnością namieszają w tym pojedynku. Walka, mam nadzieję, że będzie tak średnio długo trwała, ale moimi faworytami w tym pojedynku są The Lucha Dragons, czyli Kalisto oraz ten Sin Cara. New Day kompletnie odpadają, Primetime Players spoko jak obronią te tytuły, Los Matadores, no mogliby kiedyś jako Primo i Epico te pasy trzymali, teraz po zmianie tego gimmicku mogliby kurde te tytuły wygrać, ale czy tak będzie, zobaczymy. Sin Cara i Kalisto byli mistrzami tag teamowymi NXT, więc szczerze, gdyby te tytuły wygrali ponownie, no ja bym akurat nie widział żadnych przeciwwskazań, żeby tak akurat się stało. Dobra, kolejna walka, Randy Orton kontra Sheamus. Nie ma żadnej stypulacji na szali. Miał to wcześniej być Street Fight Match, No Holds Barred Match, Extreme Rules Match, Falls Count Anywhere Match, Steel Cage Match, cokolwiek. Nawet Hell in a Cell, a nawet Ladder. Nic z tego nie wyszło. Miała być walizka Sheamusa na szali, nic z tego nie wyszło. Ja mam wrażenie, że odkąd Sheamus tam walizkę trzyma, nic się z nim nie dzieje. Wręcz przeciwnie, jego postać bladnie, zanika. Po prostu Randy Orton pokonał go w St. Louis, Missouri na gali Battleground. Teraz mamy ich rewanż, ponieważ wtedy na gali pay-per-view na Battleground byliśmy w rodzinnym mieście Randy'ego Ortona, super, więc wygrał. Teraz, gdyby ponownie przegrał Sheamus, no to dobrze by to dla niego nie wróżyło. Szczerze, no postawię na tego Sheamusa w tej walce, ma walizkę, więc muszą go promować. Chyba że tak jak Rollins przegra najpierw z Ortonem, Viper odniesie sukces, a następnie interweniuje w walce, dochodząc do Triple Threat meczu, robiąc z walki Ceny z Rollinsem Triple Threat match i na Rollinsie wykorzystując walizkę Money in the Bank, stając się nowym posiadaczem pasa WWE lub też właśnie Stanów Zjednoczonych, ponieważ to jest szala tej walki. No czy tak będzie, przekonamy się za niedługo, jednak możliwe, że właśnie tak się stanie, bo jak zakłada scenariusz, zobaczymy. W każdym bądź razie Orton i Sheamus, żadnej stypulacji, nic na szali, zwykła walka, postawię na Sheamusa, ponieważ Orton i tak nic nie straci, jeżeli ten jeden, jedyny raz Apex Predator Venom przegra. No nic, dobra, kolejna walka.
Tym samym mamy to bardzo ciekawe cybergalaktyczne starcie tag teamowe. Stephen Amell oraz Neville, czyli Red Arrow i Green Arrow kontra Stardust i King Barrett. Te ich połączenie kompletnie mi nie odpowiada. Stardust to Stardust, ostatnio bardzo fajnie zaimponował fanom, mi również niekiedy ten gimmick jego się podoba. King Barrett po tym, jak wygrał turniej King of the Ring, za niedługo pewnie już będzie ponownie tym Bad News Barrettem. A teraz z drugiej strony ich przeciwnicy Neville oraz właśnie ten cały Arrow, który będzie chyba walczył w tym stroju, który właśnie tam zaprezentował w swoim serialu. Szczerze, myślę, że akurat face'owie wygrają, że Red Arrow zakończy te starcia, jeszcze wcześniej znokautuje kogoś Stephen Amell. No nic, walka również bardzo standardowa. Tym razem mamy kolejny tag team match. Dobra rodzina kontra zła rodzina. The Wyatt Family, czyli Luke Harper oraz Bray Wyatt kontra Roman Reigns i Dean Ambrose. Bracia z Shield kontra bracia z The Wyatt Family. Szczerze, krótka piłka, jestem za Reignsem i Deanem Ambrose'em. Tym razem zobaczymy, czy interweniuje Sting, <laughs> ta jasne, oraz czy dołączy do rodziny Wyatta Eric Rowan. Przekonamy się, co WWE wykombinuje i czy powróci w końcu ta owieczka. Dobra, teraz tak. Koło main event wieczoru. Chyba że to będzie walka wieczoru, o czym akurat już wcześniej mówiłem, ale wspomnieć raczej o tym nie zaszkodzi, ale tego faktycznie bym nie chciał zobaczyć. Walka o wszystko. Mistrzostwo WWE, Świata Wagi Ciężkiej oraz pas Stanów Zjednoczonych jednocześnie na szali. John Cena kontra Seth Rollins. Dużo razy ze sobą na Raw walczyli. Nie tylko ostatnio, lecz również w przeciągu kilku dobrych miesięcy, jak jeszcze była gala Tables, Ladders and Chairs and Stairs, oczywiście nie zapominajmy. Więc szczerze, myślę, że ten Tables match na TLC był dobry. Dużo się działo i tym podobne. Super gwiazda roku 2014 Roman Reigns powrócił, zaatakował Rollinsa, nieważne, Cena wygrał i tak to wyglądało. Jest to standardowy pojedynek, obowiązują dyskwalifikacje i wyliczenia pozaringowe. Można tylko i wyłącznie wygrać pasy poprzez przypięcie, znokautowanie lub poddanie swojego rywala w kwadratowym pierścieniu. Kompletnie z tego pojedynku można by powiedzieć, że eliminuje Setha Rollinsa, ponieważ nie wydaje mi się, żeby Rollins obronił tytuł i zarówno był mistrzem Stanów Zjednoczonych, jak i mistrzem WWE. Cena tego pojedynku nie może w zwykły sposób przegrać, ale mam nadzieję, że Seth Rollins kilka akrobatycznych ewolucji w tym pojedynku faktycznie pokaże. Myślę, że John Cena również nie wygra. Myślę, że Sheamus wkroczy w ten pojedynek i wykorzysta walizkę na Cenie, albo wkroczy w tą walkę i wykorzysta walizkę w taki sam sposób, tworząc z tego pojedynku triple threat match w dalszym ciągu, jeżeli on jeszcze będzie trwał, jak Rollins na WrestleMania w przypadku Lesnara i Reignsa. Więc szczerze, gdyby nie wykorzystał Sheamus walizki, ja tutaj postawię na Setha Rollinsa, aczkolwiek myślę, że John Cena ten pojedynek może wygrać. Pożyjemy, zobaczymy. Jednak fajnie, że w tym pojedynku faktycznie możliwe, że będzie ktoś interweniował, że Kane powróci i tym podobne, ale wątpię. J&J Security raczej również nie zobaczymy. Więc jeżeli wygra Seth Rollins, to jakoś nieczysto, a jeżeli wygra John Cena, Ten, który ma plan A i B i również C, no to nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale w każdym bądź razie jestem za, nie wiem, Johnem Ceną. Trudno mi jest ogólnie wytypować zwycięzcę tej walki, ale z drugiej strony Seth Rollins ma ten tytuł i gdyby inaczej, nie wydaje mi się, żeby jedna osoba faktycznie te dwa pasy, można by powiedzieć, że zgarnęła. John Cena i Seth Rollins w ostatnich tygodniach serio prowadzili ze sobą fajną rywalizację, kontrakt również został podpisany, czyli ta walka jest oficjalnie zakontraktowana, ale tutaj nie chodzi o to, co jest na papierze. Jeżeli Cena będzie miał dwa pasy, albo w przypadku Rollinsa to się stanie, te pasy będą bronione oddzielnie, to nie będzie jedno mistrzostwo, tylko jedna osoba ma po prostu dwa pasy i tym samym straci je, załóżmy na Night of Champions w dwóch walkach, no nie wiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale tak jak ja wcześniej wspomniałem, nie wydaje mi się, żeby jedna osoba te dwa tytuły faktycznie wygrała. Main Event SummerSlam 2015, walka wieczoru. Czyli tak, Brock Lesnar kontra The Undertaker, rewanż z WrestleMania 30, The Biggest Fight of the Summer. Ja wam powiem tak, cały motyw przewodni tej walki opierał się na końcu streaku. Teraz ich rywalizacja, że tak powiem, no nie była aż taka emocjonująca. Wielki brawl na Raw. Jeszcze wcześniej na Battleground Undertaker powraca i przeszkadza w zdobyciu zwycięstwa. Oczywiście tam Brockowi Lesnarowi. Rollins opuszcza ring, tak to wyglądało. Lesnar nie zostaje nowym mistrzem świata wagi ciężkiej WWE. I tym samym, kurde, kurczę, jest tak podbudowane, wszystko na tym końcu streaku się opiera. Sam Paul Heyman wygłaszał następnie promo, kiedy to Lesnar stał na stalowych schodkach. Później na ostatnim Raw, teraz Minneapolis powrócił Undertaker, trochę został zbuczany, ponieważ był przed publicznością Brocka Lesnara, Brocka Lesnara oczywiście, tym samym bestia została zunicestwiona again. Chokeslam, wcześniej low blow, jeszcze jeden Tombstone Piledriver na Battleground, zobaczyliśmy ich dwa. Szczerze, myślę, że walka będzie słaba pod względem oczywiście techniki ringowej, ale przyciągnie tłumy, miliony przed telewizorem, jak i na żywo w Barclays Center Arenie. Wiecie co? Fajnie, że jest ten rewanż. Ale pytanie brzmi, co w tym pojedynku się wydarzy. Czy Brock Lesnar niepokonany w końcu pokona drugi raz Undertakera na SummerSlam? Walka będzie brutalna i mam nadzieję, że będzie dużo krwi, ale nie typuję na pewno zwycięstwa tutaj Undertakera nad Brockiem Lesnarem czystego. Ja stawiam na zaciętą walkę, mnóstwo signaturów oraz finisherów, jednak Brock Lesnar jak dla mnie jest po prostu przegranym w tym pojedynku, więc szczerze, jak dla mnie po prostu ten pojedynek musi wygrać nikt inny jak właśnie The Undertaker, a to może również oznaczać tylko i wyłącznie jedno, że ten pojedynek również zostanie wygrany przez nikogo innego jak Undertakera. Znaczy inaczej, Brock jak i Undertaker są zawodnikami, to są po prostu czyste legendy, żywe legendy. Walczyli kiedyś w Hell in a Cell meczu, na WrestleMania również no nie skradli show, ale koniec streaku skradł show.
Więc powiem tak, wydarzy się coś naprawdę dużego, albo powróci The Rock i rozpocznie program z Brockiem Lesnarem, co by prowadziło do walki na WrestleMania, lub powróci Sting i zaatakuje Undertakera. No cóż, jak to będzie, zobaczymy. W każdym bądź razie trzeba czekać. Jon Stewart będzie gospodarzem tegorocznego SummerSlam, które od 2009 roku już nie będzie gościć w Staples Center Arenie w Los Angeles. Ja stawiam na Undertakera. I co o tej karcie ogólnie sądzicie? Jakie są wasze przewidywania na tę galę? Piszcie pod filmem na dole w komentarzach. Cześć!